Kia, movement that inspires.
Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Kia Oczami Doradcy. Dzisiaj Kia Sportage, hybryda typu plug-in w wynajmie długoterminowym Kia for Business i muszę Wam powiedzieć, że lubimy, kiedy klienci do nas wracają i tak jest właśnie w tym przypadku. Pan Cezary po raz drugi zdecydował się na hybrydę plug-in i po raz drugi zdecydował się na wynajem długoterminowy Kia for Business. Po raz kolejny dziękuję za zaufanie i życzę tylko przyjemności z jazdy, a my tymczasem obejrzyjmy sobie ten samochód z bliska. Kia Sportage, hybryda typu plug-in, czyli 1.6 turbo, benzyna, 180 koni, do tego silnik elektryczny. W sumie zespół napędowy ma 265 koni i co najważniejsze 350 Nm momentu obrotowego. Do tego sześciobiegowy hydrokinetyczny automat, napęd na 4 koła i akumulator o pojemności 13,8 kWh, który pozwala na przejechanie w trybie elektrycznym do 79 km. Wiadomo, ten zasięg powiązany jest po pierwsze z warunkami, po drugie z prędkością, no i z tym, gdzie będziemy jeździć. W mieście nie powinno być kłopotu, chociaż moje testy udowodniły, że w trasie, w jeździe pozamiejskiej też ten zasięg spokojnie można osiągnąć. Wersja BusinessLine z pakietem Drive Wise Plus w kolorze Black Pearl. Cena cennikowa prezentowanego egzemplarza około 220 tysięcy złotych brutto. Finalna cena oczywiście uzależniona jest od formy zakupu i rabatu. Inteligentne adaptacyjne reflektory full LED, hamowanie autonomiczne, aktywny tempomat, dwupoziomowy aktywny asystent pasa ruchu, kamera 360, czujniki przód-tył, felgi aluminiowe 19 cali zarezerwowane dla plugina i wersji BusinessLine. Tutaj opony zimowe już, to oczywiście również składowa oferty wynajmu długoterminowego Kia for You, Kia for Business. W tym przypadku są to opony Michelin. Ładna konfiguracja. Zajrzyjmy do środka. Podświetlane klamki. Wykończenie wersji BusinessLine. Wszystko wykończone na miękko. Pełna elektryka. Elektryczna klapa bagażnika. Otwarcie wlewu paliwa. W przypadku hybrydy plug-in wlew paliwa otwieramy ze środka. Gniazdo ładowania otwieramy przez przyciśnięcie. Oczywiście w przypadku otwartego samochodu. Tu oczywiście mamy Type 2. Fajnie, bo mamy zwiększoną moc ładowania, czyli ten samochód w stanie jest przyjąć 7,2 kW mocy, który pozwoli na naładowanie od zera do pełna akumulator w godzinę i 44 minuty.
Chociaż w przypadku ładowania w domu, tak jak powtarzam to zawsze, własna ładowarka w garażu to podstawa. Hybrydy plug-in to nie ma specjalnie znaczenia. Cyfrowe zegary, wielofunkcyjna podgrzewana skórzana kierownica, drugi poziom asystenta pasa ruchu, aktywny tempomat, nawigacja z usługami Kia Connect z dostępem do internetu, dwufunkcyjny panel, selektor zmiany biegów, shift by wire, tryby jazdy, tryby terenowe, auto hold, przełączanie między trybami elektrycznym, hybrydowym i automatycznym. Pakiet zimowy, czyli podgrzewane fotele, podgrzewana kierownica, podłokietnik i tapicerka w wersji BusinessLine, czyli skórzano-materiałowa, po środku materiał, po bokach skóra ekologiczna. Ładna tapicerka, przyjemna w dotyku, praktyczna. A co najważniejsze, fotel wygodny, dobrze wyprofilowany z elektryczną regulacją. Przednia część fotela, cały fotel góra-dół, podparcie, tu podparcie jest odcinka lędźwiowego. Zajrzyjmy do tyłu. Miękko, miękko. Skrajne siedziska podgrzewane z dwustopniową regulacją. Kanapa dzielona 40, 20, 40 z regulacją kąta nachylenia oparcia. Tutaj po bokach mamy dwa isofiksy. Podłokietnik z dwoma uchwytami na kubek i tą środkową część oczywiście można złożyć. Tutaj USB-C do ładowania urządzeń przenośnych, USB-C do ładowania urządzeń przenośnych, nawiew dla pasażerów, tyły foteli wykończone plastikiem. Elektryczna, inteligentna klapa bagażnika, czyli z poziomu komputera można ustawić szybkość otwierania, wysokość otwierania i to, że będzie się otwierała automatycznie po podejściu z kluczykiem. Roleta, gaśnica trójkąt. Tam z przodu jest zestaw naprawczy, czyli kompresor i masa uszczelniająca. Nie ma tu niestety koła dojazdowego, bo nie ma po prostu na nie miejsca. Tutaj pod tą wytłaczanką są akumulatory. Składanie oparć. Tutaj jeszcze gniazdo zapalniczki. No i ten kabel, który dostajemy w cenie samochodu, kabel do gniazdka. Chociaż z tego co wiem, to pan Cezary ma swoją ładowarkę w garażu, no i o to w tym wszystkim chodzi, żeby codziennie hybrydę plug-in ładować. Najlepiej w taryfie nocnej albo jeszcze lepiej z fotowoltaiki. Dużo miejsca na nogi, dużo miejsca nad głową. Naprawdę dla 4-5 pasażerów spokojnie, wygodnie, komfortowo. I fotel pasażera.
Deska miękka, schowek, przeszycie. Tutaj jest ambient i tutaj jest ambient. Ładna konfiguracja, fajny, dynamiczny, elastyczny, ekonomiczny napęd. Czarny, piękny, ale trudny w utrzymaniu. Coś za coś. Cyfrowe zegary. Obraz z kamer pod lusterkiem jako obraz z martwego pola. Tutaj zasięg w trybie elektrycznym 69 km, sumarycznie 72 km. Widzę, że chłopaki dolali coś paliwa, ale to się nie zresetowało. Ale do stacji spokojnie wystarczy. Tu możemy pozerować. Przepływ energii, przeniesienie napędu, nawigacja z dostępem do internetu. Możemy jeszcze zmienić czas na 24-godzinny i informacje drogowe. Dwufunkcyjny panel, kamera, tryby jazdy i mamy eco albo sport i tryby terenowe, snow, mud, sand. I tryby jazdy elektryczny. Ten tryb będzie zawsze automatycznie się włączał, jeśli będziemy mieli naładowany akumulator. Tryb automatyczny, gdzie tryb pracy ustala komputer zależnie od obciążenia i prędkości, z jaką jedziemy. No i tryb hybrydowy, gdzie wymuszamy jazdę na silniku spalinowym, a silnik elektryczny nam tylko wspomaga, tak żeby obniżyć zużycie paliwa, spalanie. Lusterko fotochromatyczne, system e-call. Wszystko jest tak, jak być powinno. Tak jak powiedziałem na początku, lubimy, kiedy klienci do nas wracają, bo to znaczy, że poprzedni samochód był trafiony, wybór był trafiony i to jest właśnie najlepszy dowód na to. Kiedy pan Cezary kupował hybrydę plug-in, to tak naprawdę wszyscy uczyliśmy się tej technologii, to były początki, bo to było, no myślę, że 5 lat temu.
No i to jest właśnie najlepszy dowód na to, że dobrze dobraliśmy samochód do potrzeb klienta i to się po prostu sprawdziło. Dziękuję za uwagę. Panu Cezaremu dziękuję za zaufanie. Życzę tylko przyjemności z jazdy. Zapraszamy częściej. Wam dziękuję za uwagę. Dziękuję, że obejrzeliście film do końca. Tradycyjnie proszę łapki w górę, subskrypcje, komentarze. To pomaga zwiększyć zasięg moich filmów. I do zobaczenia przy następnym filmie. Dobrego dnia, trzymajcie się.
Kia, movement that inspires.